To jest zupełnie nowy typ rakiet zanętowych. Rakiety ostatnio stały się niezwykle popularne, bo po pierwsze nie trzeba wywozić, żeby nęcić, a poza tym są łowiska, gdzie wywózka jest niemożliwa, więc zostają rakiety. Oczywiście spomby są najpopularniejsze, ale powstało wiele innych podobnych przyrządów do nęcenia. To jest rodzina rakiet zanętowych firmy Jaxon. Trzy różne wielkości, od takiej mini poprzez średnią i dużą rakietę. Funkcjonują na trochę innych zasadach niż chociażby spomb, chociaż oczywiście polega to na tym, że kiedy wpada do wody, to otwiera się ona i wysypuje zanętę. Natomiast sposób funkcjonowania tych rakiet jest nieco inny. Polega to na tym, że kiedy rakieta uderzy w wodę, w ten sposób otwiera się poprzez system sprężynowy, który tutaj w środku się znajduje. Bardzo łatwo się napełnia rakietę, ponieważ ona w środku nie ma żadnych elementów, które by przeszkadzały. Więc wsypię pelet, taki drobniutki pelecik do pełna. Trochę nawet za dużo. I rakieta jest zamknięta. No i za chwilę tutaj przy samym brzegu wrzucę ją do wody i zobaczymy, jak się otwiera.